Siema, dzisiaj robimy ciepły próg bramy garażowej. Zakupiłem klinaryt, 5 bloczków, każdy ma 1,20 m, a więc łącznie 6 metrów tych bloczków. No i ten klinaryt znajduje się, zobaczcie, w tym miejscu. Czeka na montaż. Mega twardy materiał. Zamawiany na wymiar 23 cm, no bo tak będzie docelowo posadzka. Tu już jest posprzątane, posprzątaliśmy. No i tu go będziemy mocować. Klej, specjalny klej od spodu, ten klej jest też z boku. Potem profilami będziemy przymocowywać ten klinaryt do chudziaka, tak żeby to było sztywne. I na końcu od zewnątrz będziemy smarować wszystko masą EPDM w płynie, tak żeby zrobić jakąś zaporę przeciwwilgociową. No i działamy. Dobra, robimy przymiarkę. To będzie do ściany, będę musiał podciąć kawałek. Na razie sobie przymierzamy.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with
Teraz dajemy klej pod spód. Mam taki w tubce klej. Tytan WINS Seal and Bond. Ale nie mam do niego pistoleta, więc będę wyciskał po prostu z tej tuby. Złapię najpierw na klej wszystkie te poszczególne elementy A potem będę mocował te elki. Takie eleczki. Spójrzcie. Taka eleczka. To jest, nie wiem ile to ma. 5 na, nie wiem, 15 centymetrów, chyba 10 może. I to będzie w ten sposób, tak łapane. Od środka do chodziaka na kołki, a tutaj na jakiegoś wkręta w ten klinaryt. Ale to dopiero jak poprzyklejamy, jak to ustawimy, wszystko wypoziomujemy. No bo właśnie, trzeba to przykleić. Zaczniemy od tej krawędzi.
Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Mniej więcej trzyma się to. Mimo że uskakuje trochę. Dobra. Gdzie jest klucz do garażu? No. Dobra, muszę zamknąć, zobaczyć jak to się licuje. Elegancko. Dobra. Jest bajka. Dobra, trzeba lecieć, zanim nam klej zacznie łapać. No bo tu będzie zaraz kiszka będzie.
A few moments later.
Dobra, słuchajcie, przykleiłem to, bo mocowałem na te profile elki. Tutaj to może będzie lepiej widać. Poczekam trochę, aż to podeschnie. Zakleiłem klejem od spodu i boki. Poczekam, aż klej wyschnie. Od środka już można jechać ze styropianem, ze styrodurem. Dojechałem do końca, zlicowałem się z ścianą. No, niech sobie będzie. Tutaj w tym miejscu najwyżej tutaj chłopaki jak będą robić wylewkę, tam kawałek tego wytną, żeby to zalać posadzką. Czekam, aż to wyschnie, no i potem lecimy z tym lecimy.
To jest Ilbr Barrier Seal. No to jest membrana EPDM w płynie. I ją od zewnątrz. Od zewnątrz lecimy do końca. Lecimy od zewnątrz, tu wchodzimy jeszcze na węgarek kawałek. Po całości robimy z tego EPDM-a fasadę też, grubszą warstwę tutaj przy tym. No i łączymy to z papą, tak żeby tutaj ciągłość tej izolacji była zachowana w tym miejscu. Ale musimy poczekać, aż to wyschnie. Szybka robota. Zajęło mi to godzinę w sumie. Przymocowanie tego ciepłego progu. Dobra, słuchajcie, XPS-ik jest jeszcze nieskończony. Tutaj do dwie warstwy, dwie piątki. Tu jest zakładeczka. Nie robimy tych przekładek tutaj poziomych, bo na materiału nie starczy, jak zaczniemy ciąć, kombinować. Tu i tak one są z frezami, więc się zakładeczki robią. Mimo wszystko i tak jest tutaj przesunięcie delikatne, więc jest spoko. No słuchajcie, ten ciepły próg, no on już złapał na klej. Klej już jeszcze się trochę klei, ale już złapał. Tutaj będzie 13 cm wylewki z delikatnym spadkiem tam do odpływu. Jeszcze muszę pomyśleć, jaki odpływ tutaj zrobić. Nie mam pomysłu, ale to coś wymyślę. W miarę mi to wyszło. Poziomowałem, tak żeby było ok. To też nie musi być idealnie, to i tak pewnie jeszcze na coś tutaj pójdzie, jakaś uszczelka. Będę jeszcze frezował i kładł uszczelkę pod bramę. Brama ładnie do tego dojeżdża, bo to było na zamówienie. Tutaj nie zdążyłem, jutro to będę robił. Poczekam, aż wyschnie ten klej i tutaj będę tym EPDM-em, tą folią EPDM w płynie. Tutaj będę smarował grubo zakładką na papę, tak żeby zrobić ciągłość. A na końcu Wam o kosztach opowiem, ile to kosztowało. No i ciepły próg zakończony, zaizolowany, masło EPDM w płynie. Tutaj są trzy warstwy. Smarowałem grubo, tak żeby ta masa wdarła się we wszelkiego typu szczeliny. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Spoko to wyszło.
Jest ogarnięte, próg jest na 23 cm. Tutaj docelowo będzie kończyła się podłoga równo z tym progiem. Na ten próg jeszcze będzie szła uszczelka taka do bramy, taka dodatkowo doszczelniająca. Robota. No mi zajęło to gdzieś tam 2,5 godziny. Z półtorej godzinki mocowałem te bloczki klinarytu. Ich jest tutaj 5. Każdy ma 1,20 m. I proszę Was, no i te trzy warstwy nakładałem. Jedna warstwa to jest tak gdzieś z 15 minut, bo bardzo fajną konsystencję miał ten EPDM, więc smarowało się go mega, mega zacnie. Od środka tu zlicowałem się ze ścianą. Najwyżej to potem będę wycinał trochę, żeby tutaj wylewka to przykryła. A jak nie, to nie, to i tak pójdzie potem jeszcze coś, a tu zawsze taka dodatkowa bariera. No to zalecają, żeby 15 cm zakładu gdzieś było mniej więcej. No tu jest 50 cm zakładu z jednej, z drugiej strony, więc spoko. Sztywno się trzyma. Pokazywałem Wam te wcześniej elki, na które to mocowałem. One są tutaj. Tu jest jeszcze dodatkowo taka masa uszczelniająca klej, te szczeliny, te łączenia. No i koszty. Słuchajcie, bez robocizny oczywiście, bo praca własna, więc tutaj nic oprócz tego, że musiałem poświęcić trochę czasu, dodatkowo mnie montaż tego nie kosztował. Bardzo prosta sprawa. Koszt 5 bloczków klinarytu 937 zł i 26 zł, a przypominam, że te bloczki mają 23 cm wysokości i 10 cm szerokości. Od wielkości tak naprawdę uzależniona jest cena, bo jeżeli macie ten próg mniejszy albo zamówicie sobie jakieś szósteczki, no to automatycznie ta cena będzie niższa. No więc zaokrąglając 940 zł za 6 metrów tego klinarytu. Potem ta folia EPDM wpłynie 183 zł i 35 groszy. Kątowniki montażowe, one są 80 na 170 mm. Do progu, tak na taką wysokość. Tutaj mamy 120 na 60 te kątowniki. 54,32 zł. No i ten klej w takiej tubie to jest Seal and Bond, klej uszczelniacz biały WINS Tytan 600 ml 46,58. Całościowy koszt 1221 zł i 51 groszy za ciepły próg bramy garażowej. No słuchajcie, szukałem na gotowo tego typu rozwiązań, z purenitu jakiegoś, wychodzi prawie że dwa razy drożej.
Powyżej dwójki wychodziło, gdybym chciał sobie zamawiać z purenitu, a ten klinaryt jest też bardzo fajnym, bardzo twardym materiałem, na pewno twardszym niż najtwardszy XPS. Nie pamiętam, jaką on ma wytrzymałość na nacisk, ale tam jest w tysiącach to liczone. No i to czuć, jak się go dotknie, to czuć. Na tym są stawiane często okna, jakieś duże konstrukcje, więc to wytrzymuje naprawdę, naprawdę mega, mega spore obciążenia. Słuchajcie, to nie jest poradnik, ja to tak zrobiłem, wyróbcie jak chcecie. A jeżeli Wam ten materiał się podoba, to ja zachęcam Was do polubienia tego materiału oraz obserwowania naszego kanału, no bo dzięki tym obserwacjom rośnie motywacja, żeby dla Was coś nagrywać. I do następnego, trzymajcie się.